Skończyłam ósmą klasę. Dostałam nawet wyniki z testów. No a nie wiem, którą szkołę wybrać. Hmm, którą szkołę wybrać? Jakie ładne liceum. Jakie ładne zielone liceum.
Witaj, ósmoklasisto.
Witaj.
Zastanawiasz się, jaką szkołę wybrać? No tak, no. Zielone stoi przed tobą otworem. Otworem.
Boże, jaka piękna szkoła.
Tutaj szanujemy prawa ucznia, dbamy o jego edukację i przede wszystkim, co się nie zawsze zdarza w szkołach w dzisiejszych czasach, naprawdę uczymy.
O Boże, to za cudowna szkoła!
Wybieram zielone!
A może mogłabyś, licealistko, opowiedzieć mi trochę więcej o tej sławnej szkole?
No tak. W skrócie, tutaj tolerancja jest na pierwszym miejscu. Każdy, ale to absolutnie każdy może czuć się jak u siebie w domu i nie być dyskryminowanym przez innych. Nauczyciele do każdej sprawy podchodzą bardzo psychologicznie i pedagogicznie. Nie używają krzyku, bluźnierstw, nie wyzywają uczniów. Zawsze rozwiązują to na najwyższym poziomie. Matury w naszej szkole zawsze ponad średnią krajową. Dlatego chyba sprawa jest jasna.
Tak.
Wybieramy zielone!
Oh, yeah.